Firma LORENC Logistic oferuje kompleksowe, profesjonalne usługi w zakresie transportu towarowego, serwisu samochodowego, magazynowania i logistyki. Podczas dwudziestoletniego istnienia na rynku zyskała cenne doświadczenie i kontakty, które maksymalnie wykorzystuje na rzecz każdego klienta. Najważniejsza działalność firmy jest w sektorze transportu towarowego. Kraje Beneluxu, Polska i Niemcy są jednym z głównych kierunków transportowych firmy LORENC Logistic. Do tych krajów zapewnia regularny transport towarów z Republiki Czeskiej. Dzięki temu można mieć pewność, że przesyłka dotrze do miejsca przeznaczenia w ciągu dwudziestu czterech godzin. Wśród innych obszarów docelowych są Francja, Anglia i Szwecja. Przewożone są zarówno załadunki pełne, jak również zbiorczego charakteru. System transportu Just in Time jest wysoko oceniany przez klientów. Firma LORENC Logistic posiada ponad siedemdziesiąt samochodów ciężarowych. W jej logistycznym obszarze w Klatowach dysponuje dostatecznie wielkim parkingiem, gdzie znajdują się magazyny, budynek biurowy, warsztat samochodowy, myjnia i stacja benzynowa. Wszystkie samochody ciężarowe firmy LORENC Logistic wyposażone są w system informatyczny Dynafleet firmy Volvo, obejmujący całą Europę i umożliwiający stały kontakt między pojazdem a centrum kontroli, a więc także z przewozem transportowanego towaru. System wykorzystuje G P S, gdzie ruch pojazdu jest przekazywany bezpośrednio do internetu. Dzięki temu klient może śledzić ruch swojego ładunku bez pomocy dyspozytora. Technologia ta minimalizuje również przebieg kilometrów dla każdego pojazdu, co prowadzi do uzyskania maksymalnej wydajności. System działa również jako wsparcie dla non-stop operacyjnego centrum dyspozytorskiego.
W ramach ulepszenia obsługi został utworzony oddział w Polsce. Celem było rozszerzenie możliwości w kierunku wschodnim z własnym centrum kontroli i bazą. Firma jest ubezpieczona w zakresie odpowiedzialności cywilnej zgodnie z C M R do wysokości sześciuset tysięcy euro za zlecenie u renomowanej firmy ubezpieczeniowej. Nie trzeba przypominać, że wszystkie przesyłki są realizowane przy zachowaniu pełnej dyskrecji i opieki. W ramach kompletnych usług logistycznych firma gwarantuje wszystkie formalności celne przy imporcie i eksporcie towarów. Niektóre pojazdy są przeznaczone wyłącznie dla konkretnego towaru. Na przykład przy transporcie materacy używa się specjalnego samochodu z podwójną podłogą, umożliwiającą ściśnięcie towarów, czym wielkość załadunku pojazdu wzrasta do stu dwudziestu metrów sześciennych. LORENC Logistic wykonuje ważne przewozy just in time, charakteryzujące się niezawodnością i precyzją dostaw dla firm branży motoryzacyjnej, gdzie produkty dowożone są bezpośrednio do głównej fabryki w Belgii. Do transportu w ramach Unii Europejskiej są wykorzystywane przyczepy o dużej objętości, od stu do stu piętnastu metrów sześciennych i wewnętrznej wysokości trzech metrów. Ciężarówki firmy transportowej LORENC Logistic przewożą sprzęt high-tech oraz produkcji farmaceutycznej, gdzie konieczne jest użycie izoterm i przyczep chłodni z dwoma kierowcami. Wspomniany system satelitarny służy jako element zabezpieczenia. Gdy wystąpi odchylenie pojazdu od wstępnie planowanej trasy, system daje natychmiastowy sygnał do centrum kontroli, który gwarantuje maksymalne bezpieczeństwo przewożonych towarów. Do tego typu produktów firma jest ubezpieczona od wszelkiego ryzyka do wartości miliona dwustu siedemdziesięciu tysięcy euro na przesyłkę.
Transport dla przemysłu chemicznego stanowi znaczący udział w ogólnej ilości przewozów firmy LORENC Logistic. Głównie chodzi o przewóz gazu C O dwa między zakładami chemicznymi w Czechach, Belgii, Holandii, Niemczech i w Polsce. Transport odbywa się za pomocą specjalnych cystern z siedzibą w Klatowach, a także z polskiego oddziału we Włocławku. Wszystkie pojazdy firmy LORENC Logistic są przystosowane do transportu towarów niebezpiecznych zgodnie z umową europejską A D R. Kierowcy posiadają dokumenty o regularnym szkoleniu. Wybór najlepszych marek Volvo do bezpiecznego transportu nie jest przypadkowy. I trzeba powiedzieć, że skupienie się na jednej marce umożliwia większą wydajność w eksploatacji, szczególnie w serwisie. Firmowy warsztat samochodowy oprócz zapewnienia obsługi samochodów Volvo naprawia również ciężarówki M A N, Mercedes, w tym przyczepy Schmitz, Schwarzmüller i Kegel. Dla maksymalnego przystosowania się do klientów firma oferuje przechowywanie części zamiennych Volvo i naczep Schmitz. Pomiar ustawienia kół w samochodach ciężarowych, jak i naczepach zmniejsza zużycie opon i zużycie paliwa. Walcowy test hamulców pozwala sprawdzić ich skuteczność w samochodzie oraz przyczepach. Serwis opon, badania emisji, naprawy elektryczne, serwis i montaż klimatyzacji, autoryzowany serwis systemów hamulcowych, w tym dostosowania i diagnostyki A B S oraz przygotowanie samochodów do przeglądu technicznego. To wszystko oferuje firmowy warsztat samochodowy. Do innych usług obejmujących Klatowskie Centrum Logistyczne zaliczamy myjnię samochodów ciężarowych i autobusów, która jest dostępna nie tylko dla własnych pojazdów. Przy myciu może być uwzględniona dezynfekcja wnętrza pojazdu przewożącego produkty spożywcze. Używane detergenty posiadają niezbędne świadectwa Instytutu Kontroli Państwowej.
Stacja paliw na terenie firmy została uzupełniona o możliwość tankowania składników AdBlue, które zmniejszają ilość spalin zgodnie z normami Unii Europejskiej. Kompleksowość usług firma rozszerza o magazyny. W obszarze logistyki w Klatowach oferuje przestrzeń magazynową w dwóch halach o łącznej powierzchni cztery i pół tysiąca metrów kwadratowych, co odpowiada magazynowaniu ośmiu tysięcy sześciuset palet. Magazyny są otwarte dwadzieścia cztery godziny na dobę i są wyposażone w nowoczesny sprzęt z odpowiednio wyszkolonym personelem. Zapewnia przepakowywanie, etykietowanie, ewidencję towarów i paletowego rachunku z internetowym dostępem do klientów, cross-docking, konsolidację i dystrybucję do użytkowników końcowych w Czechach, ale również na Słowacji i w Polsce. Pozwala również na składowanie towarów niebezpiecznych. Ewidencja prowadzona jest we wszystkich magazynach poprzez kody E A N, co czyni ją szybką i dokładną. Elektroniczny system bezpieczeństwa z systemem kamerowym zapewnia maksymalną ochronę przechowywanym produktom high-tech. We wszystkich magazynach są oczywiście elektroniczne systemy przeciwpożarowe. Hala magazynu LORENC Logistic o wielkości dwóch tysięcy metrów kwadratowych na terenie Airport Logistic Park w Pradze Kněžewci powstała z myślą o handlu w Czechach Środkowych i Pradze. Drugi oddział w Pohořelicach koło Brna jest przeznaczony dla klientów zajmujących się dystrybucją na Morawy i Słowację. Oferuje miejsce magazynowe o powierzchni tysiąca metrów kwadratowych. Doskonałe opinie, które dzięki swojemu podejściu do klienta firma LORENC Logistic zdobyła, predysponują ją i jednocześnie zobowiązują do korzystania z najnowszych samochodów i technologii w transporcie i magazynowaniu. Dlatego firma plasuje się wśród najbardziej popularnych w Republice Czeskiej w ramach Unii Europejskiej.